Skończony bootcamp, kurs, nieprzewidziane zwolnienie czy po prostu chęć zmiany czegoś w życiu. Powodów, by zmienić lub odświeżyć swoje CV jest całe mnóstwo. Jednak jeżeli robiliście to po raz ostatni parę lat temu, to może warto zacząć od tego, żeby zaczerpnąć trochę wiedzy o tym, co powinno się w tym CV umieszczać w obecnych czasach. Cześć, z tej strony Krzysiek, a dzisiaj pogadamy o tym, co warto, a czego nie warto umieszczać w swoim CV. Zapraszam. W internecie można znaleźć całe mnóstwo wzorów CV, również takich, które są kierowane na stanowiska programistyczne. Jednak o ile z samych wzorów warto korzystać, bo jako programiści powinniście wiedzieć, że nie warto wymyślać koła na nowo, o tyle treści, które można skopiować z internetu, są bardzo ogólne i na pewno nie dadzą Wam przewagi nad innymi aplikującymi na to samo stanowisko. Dlatego dzisiaj porozmawiamy głównie o tym, jak spersonalizować swoje CV i co umieścić w każdej z konkretnych kolumn. Ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zaczął od tego, że mam parę uwag na samym starcie, zanim zaczniecie w ogóle robić swoje CV. Zacznijmy od tego, że pierwsza wersja waszego CV na pewno nie będzie idealna. Dlatego powinno się zacząć pisać to CV parę miesięcy albo parę tygodni przed tym, jak faktycznie zaczniecie aplikować. Napiszcie pierwszą wersję, pokażcie rodzinie, znajomym. Jeżeli macie zaufanego rekrutera, to pokażcie jemu, żeby mógł to sprawdzić. Albo jeżeli macie u nas na przykład program gwarancji pracy albo wsparcie HR-owe, to pokażcie osobie, która będzie się wami opiekowała w trakcie tego wsparcia HR-owego. Ona na pewno wam podpowie, co zmienić w swoim CV. W każdym razie pierwsza wersja to nie jest wersja, którą będziecie wysyłać swojemu pracodawcy. Po drugie, należy pamiętać, że rynek IT nie jest nieskończenie wielki. Co to oznacza? Że jeżeli aplikujecie do jakiegoś pracodawcy i on stwierdza, że wasze CV się nie nadaje albo wasze portfolio nie spełnia wymagań, to blokuje wam możliwość aplikacji na przykład na rok. W ten sposób wykluczacie sobie niektórych pracodawców, aplikując CV, które nie jest gotowe lub na przykład aplikując bez portfolio albo ze słabym portfolio, niedokończonym. Dlatego powinno się aplikować w momencie, w którym skończyliście już wszystkie bootcampy, kursy, macie jakieś portfolio, macie swoje CV, które jest najczęściej w wersji 7 i dopiero wtedy polecam, żeby aplikować. Po trzecie, pamiętajcie, że nie jedno CV pasuje do wszystkich stanowisk. Wasze CV powinno odzwierciedlać stanowisko, na które aplikujecie. Ja może tutaj podam taki prosty przykład, różnica pomiędzy Java developerem, junior Java developerem, a junior frontend developerem. Jeżeli pracodawca szuka kogoś na stanowisko junior Java developera, no to po pierwsze patrzy, żeby to CV było przejrzyste, żeby było czytelne i żeby nie było blokiem tekstu. Takie CV nie musi być bardzo kreatywne albo niesamowicie przygotowane pod względem graficznym, ale musi być po prostu, tak jak wspomniałem, czytelne i łatwe do zrozumienia.
Jeżeli chodzi o CV frontend developera, junior frontend developera, to tutaj trzeba się wykazać takimi rzeczami jak kreatywność, wyczucie estetyki, trochę takiego podejścia UX-owego, dlatego że będziecie musieli to robić na co dzień, więc fajnie, żeby wasze CV oddawało, że wiecie, jak do takich rzeczy podejść. Nie mówię oczywiście, że ktoś z pięknym, kreatywnym CV nie dostanie pracy jako junior Java developer, niemniej jednak dostajecie dodatkowe punkty za to, że wasze CV pasuje do ogłoszenia, które umieścił pracodawca. No dobra, to co powinno się w tym CV znaleźć? Po pierwsze zdjęcie, albo raczej jego brak. Obecnie szczególnie w branży IT odchodzi się od umieszczania zdjęcia w CV. Jeżeli jednak się zdecydujecie, żeby to zdjęcie umieścić, to pamiętajcie, że musicie umieścić również zapis o wykorzystaniu wizerunku na potrzeby rekrutacji. Tytuł, czyli curriculum vitae. Obecnie odchodzi się również od umieszczania tego tytułu i zamiast nagłówka możecie podać swoje imię i nazwisko. Dane osobowe. Tutaj wystarczy podać dość podstawowe dane. Imię, nazwisko, miasto, w którym będziesz szukać pracy. Jednak pamiętajcie, że pracodawca według kodeksu pracy ma prawo zapytać, gdzie jesteście zameldowani, natomiast raczej się odchodzi od umieszczania adresu zameldowania w CV. Dane kontaktowe. To jest bardzo istotna część, dlatego że jeżeli zrobicie tu jakąś literówkę, to wiadomo, żaden pracodawca nie będzie mógł się z Wami skontaktować. Pamiętajcie, żeby umieścić e-mail, numer telefonu i skrócony link do Waszego LinkedIna, portfolio lub link do GitHuba. Zaraz pod danymi kontaktowymi najlepiej umieścić właśnie link do Waszego portfolio, tam gdzie pracodawca będzie mógł sprawdzić Waszą dotychczasową pracę. Brak portfolio w tej chwili, nie chcę powiedzieć, że skreśla totalnie z możliwości dostania pracy, natomiast dość mocno zaważa nad tym, czy wasze portfolio będzie w tych 10 najlepszych procentach. Cel zawodowy lub o mnie. Jest to sekcja opcjonalna, ale tak na dobrą sprawę coraz bardziej pożądana. Trochę ze względu na to, że pracodawcy decydują się na to, żeby nie prosić Was o list motywacyjny, to to będzie to miejsce, w którym tak między 4 a 6 zdań opiszecie, dlaczego się nadajecie do tego zespołu, dlaczego chcecie wejść do branży, jeżeli zmieniacie branżę. Tak w dużym skrócie opiszecie najważniejsze Wasze wyróżniki. Pamiętajcie, że tutaj bardzo łatwo jest trafić w banały, więc starajcie się jednak iść w tym kierunku, żeby konkretnie nawiązywać do ogłoszenia, na które wysyłacie swoje CV. Doświadczenie. W tej sekcji zdecydowanie my namawiamy, żeby nasi absolwenci decydowali się na wpisywanie doświadczenia tylko związanego z IT, chyba że jakieś wasze wcześniejsze doświadczenie nawiązuje do tego, co potencjalnie moglibyście robić na waszym nowym stanowisku. Raczej bym się rozpisywał na tematy związane z IT, jeżeli macie doświadczenie z IT, a te tematy, które nie są związane z z branżą IT, opisałbym po prostu w jednym zdaniu, może maksymalnie w dwóch i to tyle wystarczy waszemu przyszłemu pracodawcy. Pamiętajcie, żeby umieścić tutaj za każdym razem, jeżeli robicie kolejny wpis w doświadczeniu, umieścić daty, nazwę pracodawcy, nazwę firmy, w której pracowaliście i nazwę waszego stanowiska. Do tego dodatkowo właśnie ten opis, o którym wspomniałem. Jeżeli nawiązuje do branży IT, to go umieszczać, jeżeli nie nawiązuje do branży IT, zostawić. Ważne tutaj prawdopodobnie będzie określenie, które z poprzednich waszych doświadczeń będą się wpisywały w to, co będziecie robić. Jeżeli robiliście cokolwiek takiego, co wymagało od was analitycznego myślenia, zarządzania zespołem, zarządzania jakby własną pracą, również planowania własnej pracy, to są takie rzeczy, które również możecie wykorzystać w swojej nowej branży, jeżeli się przebranżawialiście z czegoś innego, więc warto oczywiście o nich wspomnieć. Natomiast jeżeli zajmowaliście się rozwożeniem pizzy 10 lat temu, to ja raczej bym to zostawił, bo to sugeruje, że próbujecie uzupełnić swoje CV jak największą ilością informacji, która nie jest adekwatna do stanowiska, na które aplikujecie. Umiejętności. To kluczowy punkt, w którym należy pokazać swoją wartość. Tutaj wymieniłbym w punktach konkretne technologie, które znasz, a które są wymagane na danym stanowisku. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście na stanowisku juniorskim, to warto unikać oceniania samego siebie, jeżeli chodzi o znajomość danych technologii. Czyli dość popularne punkty albo gwiazdki w swoim CV. No, jeżeli jesteście juniorami, no to z założenia nie do końca wiecie, nie wiecie, czego nie wiecie, więc ciężko ocenić wam znajomość, na przykład co oznacza, że macie Java 3 na 5. Języki. Należy oczywiście podać języki. Pamiętajcie, że w branży IT znajomość angielskiego na takim poziomie B1 to jest totalne minimum, powiedziałbym raczej B2 w najlepszym wypadku. Warto do każdego języka, który znacie, dopisać właśnie taki znacznik. A1, A2 raczej się pomija, B1, B2, C1, C2. Jeżeli nie wiecie, na którym poziomie jesteście, to jest w internecie całe mnóstwo testów i możliwości sprawdzenia się. Tutaj też warto dodać, że język angielski w IT jest, powiedziałbym, wymagany. To jest taka podstawa jak podstawa stacku technologicznego, w którym będziecie pracować. Musicie go znać na tyle, żeby czytać dokumentację swobodnie w tym języku, bo większość dokumentacji jest po prostu po angielsku. Edukacja. Tak naprawdę można to podsumować w jednym zdaniu. Ostatnia szkoła, z którą skończyliście. Jeżeli to był jakiś uniwersytet albo politechnika, to oczywiście jak najbardziej wpisujecie to. Jeżeli Mieliście szkołę średnią ostatnią jako skończoną, to wpisujecie szkołę średnią. Jedynym wyjątkiem by było, jeżeli macie powiedzmy powyżej 40 lat i nie chcę rysować tutaj tej granicy, ale oczywiście jeżeli jesteście troszkę bardziej zaawansowani wiekiem i ostatnia szkoła, z którą skończyliście, to średnia, to wtedy bym w ogóle pominął edukację, nie wpisywał jej w tym sensie. Pamiętajcie, że to nie ma aż takiego znaczenia w branży IT. Czy skończyliście tą uczelnię, czy tamtą uczelnię. Dużo bardziej liczy się link do waszego portfolio i ten stack technologiczny, który macie wpisany w CV. Szkolenia, kursy i certyfikaty. Moim zdaniem jeden z najbardziej istotnych działów waszego CV. To tutaj wpisujecie bootcampy, jeżeli jakiekolwiek skończyliście, ale też wszystkie kursy związane z IT. A właśnie, związane z IT oznacza nie tylko takie, które bezpośrednio odnoszą się do programowania, jeżeli jesteście programistą, albo testowania, jeżeli jesteście testerem, ale też takie, które odnoszą się do tych umiejętności miękkich, które będą wykorzystywane. Jeżeli skończyliście kurs na przykład zarządzania projektem albo zarządzania zespołem, to tutaj też należy go wpisać. Pamiętajcie tylko, żeby nie wpisywać takich rzeczy, które wypadną dość, powiedziałbym, śmiesznie. Czyli jeżeli skończyliście kurs gotowania, no to super, gratulacje, ale to nie ma nic wspólnego ze stanowiskiem, na które aplikujecie, dlatego bym pozostawił go jednak niewpisanego w CV. No już jedna z ostatnich części CV, czyli zainteresowania. Wbrew pozorom, moim zdaniem dość istotne z punktu widzenia rekrutera. To tutaj pokazujecie, że jesteście człowiekiem z krwi i kości. Jedyne, czego bym się wystrzegał, to pisania takich ogólników jak sport, muzyka. To są takie rzeczy, które no, po prostu można skopiować z jakiegoś CV w internecie. Fajnie, żebyście pokazali, że macie faktycznie jakieś zainteresowania i robicie coś poza pracą. Weźcie pod uwagę, że wpisane tutaj zainteresowania mogą być początkiem rozmowy rekrutacyjnej. Szczególnie jeżeli okaże się, że macie wspólne zainteresowania z rekruterem. Piszecie nurkowanie, a rekruter was zapyta: o super, PADI, CMAS, na jakim poziomie jesteście, kiedy ostatni raz nurkowaliście? Jeżeli faktycznie tego nie robicie i tylko ściemniliście, żeby wasze CV wyglądało lepiej, to możecie na starcie przekreślić całą aplikację. Pomimo że cała reszta będzie w porządku, to zostawicie taki posmak tego, że może kłamiecie też w innych częściach swojego CV, skoro kłamiecie nawet w zainteresowaniach. Generalnie podsumowując całe CV, muszę powiedzieć, że najważniejszą rzeczą jest nie kłamać. Jeżeli na jakimkolwiek etapie wyjdzie, że w jakikolwiek sposób ściemnialiście albo naciągaliście rzeczywistość, to dla rekrutera to jest czerwona lampka i to jest generalnie zazwyczaj skreślenie kandydata. Warto oczywiście wszystkie swoje atuty pokazać, ale jeżeli nie macie jakiejś umiejętności albo nie skończyliście jakiegoś kursu, albo nie macie jakiegoś wykształcenia, to raczej bym go nie wpisywał, żeby po prostu potem nie było z tego powodu problemów na samej rozmowie rekrutacyjnej, ale też żeby nie było z tego jakichś przyszłych problemów, bo jeżeli rekruter raz was złapie na kłamstwie, to może po prostu założyć, że robicie to zawsze. No i na samym końcu pamiętajcie o tym, żeby umieścić w swoim CV zgodę na przetwarzanie danych osobowych. Obecnie jest to wymagane, to jest jak najbardziej rzecz, która powinna się znaleźć w każdym CV, bo bez niego większość firm, nawet powiedziałbym, że wszystkie na dobrą sprawę, nie powinny przetwarzać waszych danych osobowych, więc nie mogą wziąć was pod uwagę w procesie rekrutacji. To nie musi być nic dużego, to może być zupełnie malutką czcionką, szarą na samym dole waszego CV, zapis formalny na dobrą sprawę, że zgadzacie się na przetwarzanie waszych danych osobowych. No i co? Wydaje się, że nie jest to takie trudne, prawda? Pamiętajcie tylko, że dobre CV to tak jak dobra strona internetowa. Wchodzicie na nie, czy widzicie swoje CV albo czyjeś CV i dosłownie w przeciągu paru sekund jesteście w stanie stwierdzić, czy chcecie pracować z tą osobą, czy nie. Dlatego pierwsze wrażenie jest super istotne i dlatego należy robić tę rewizję swojego CV, należy wpisywać tylko prawdę, no i dbać o to, żeby te wszystkie rubryki, o których wspomnieliśmy, my, Krzysztof, wspomniałem, powinny być wypełnione. Dzięki wielkie za dzisiaj. Ja zostawiam gdzieś z tej strony zostawiam jakieś filmy, które będą pewnie dla Was interesujące, jeżeli uznaliście, że ten jest interesujący. Napiszcie pod spodem, co sądzicie o wypełnianiu CV, co powinno się zawrzeć, a może ktoś z Was jest rekruterem i podrzuci nam jakiś nowy pomysł na to, co powinniśmy jeszcze dorzucić do CV. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnym filmie.